Dziś krótko, ale merytorycznie. Zdemaskujemy manipulację, która codziennie wpływa na Twoje decyzje. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, ja nazywam się ENTJ i moją misją jest pokazać Ci to, czego na pierwszy rzut oka nie widać. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, zaznacz tutaj ten plusik. Pisz komentarze, to jest naprawdę bardzo ważne. I zapisz ten film, aby później móc do niego wrócić. Potrzebujesz tylko trzech kroków, aby aktywować swój intelekt i przejąć kontrolę nad odbiorem. Numer 1. Za każdym sensacyjnym nagłówkiem kryje się emocjonalny ładunek. Pamiętaj, nie myśl o tym, co ci powiedziano. Pomyśl o tym, jak to odebrałeś. Numer 2. Zastanów się, kto odnosi korzyść z tej narracji. Informacja jest pełna tylko wtedy, gdy zawiera kontekst. Jeśli go brakuje, masz do czynienia z ukrytym interesem. Numer 3. Ignoruj ataki personalne. W dyskusji o faktach liczy się dowód, a nie atakowanie osoby. Odrzuć plotki i bodźce podprogowe. Twoja uwaga ma być skupiona na sednie sprawy. Pamiętaj, kluczem jest nieocenianie. Użyj własnego intelektu, aby wyjść poza ramy, które narzucają ci media. To jest prawdziwa wolność. Zaznacz tutaj ten plusik, pisz komentarze, to jest bardzo ważne. Dzięki temu nasza elitarna społeczność rośnie. Do zobaczenia.